Piątek, 29 dzień lipca, Agnieszka Iwanowska-Pawlak, witam Państwa i zapraszam na wydarzenia. 20 osób straciło pracę w Kępińskiej Spółdzielni Pracy. Nieregularne zamówienia uniemożliwiały modernizację parku maszynowego. Zadłużenie rosło. Dziś może być wyższe niż majątek firmy. Niestety wkrótce zwolnienia obejmą kolejny zakład. Ośrodek Doskonalenia Kadr.
Spółdzielnia nie wytrzymała konkurencji. 20 osób straciło pracę w zlikwidowanej Kępińskiej Spółdzielni Pracy. Zakład produkujący meble upadł, mimo że przez kilka ostatnich lat zarząd próbował go ratować ze względu na dobro pracowników. To nie ostatni zakład, jaki zostanie zlikwidowany w ciągu najbliższych miesięcy w Kępnie. Jak przyznaje Barbara Surek-Dyba, likwidator spółdzielni, jej kondycja finansowa była bardzo zła już od dłuższego czasu.
Spółdzielnia ma zamówienia wyłącznie sporadycznie, miała sporadycznie zamówienia, nie były one zabezpieczone przez okres całego roku systematycznie. W związku z tym wzmożone zamówienia w okresie lipiec, sierpień, wrzesień nie urządzały finansowo i spółdzielnia była w zwłoce z płaceniem należności do ZUS-u, podatków wszelkiego rodzaju i innych należności.
Krótka lista klientów wpłynęła bezpośrednio na jakość produkowanych w spółdzielni mebli. Zakład nie inwestował w nowe urządzenia, bo nie miał wolnych środków na ten cel. W krótkim okresie czasu odeszło też wielu specjalistów. Z ponad 50-osobowej załogi pozostało jedynie 20 pracowników. W pewnym momencie okazało się, że należności wobec pracowników ZUS i Urzędu Skarbowego urosły do niebotycznych kwot kilkuset tysięcy złotych. Istniało spore zagrożenie, że długi przekroczą wartość całego majątku spółdzielni. Dlatego jej zarząd podjął uchwałę o likwidacji. Likwidator chce w pierwszej kolejności zbyć majątek, aby zaspokoić wszystkie należności wobec zwolnionych ludzi oraz wierzycieli. Długi Kępińskiej Spółdzielni Pracy sięgają ponad 200 tysięcy złotych.
Tutaj staramy się na bieżąco wypłacać wynagrodzenia za pracę. Tam są małe poślizgi, natomiast są do wypłaty nagrody jubileuszowe, z tego co się orientuję, dla kilku, bodajże dla 4 pracowników.
Według Jolanty Kubiak, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Kępnie, osoby, które były zatrudnione na produkcji, nie będą miały żadnych problemów ze znalezieniem pracy.
13 spośród tych zwolnionych to stolarze, pomocnicy stolarza i kierownik stolarni. A więc nie ukrywam, że my już szukaliśmy pod te osoby miejsca pracy i mamy. Jest kilku pracowników do obsługi, kierowca, magazynier, zaopatrzeniowiec. Sądzę, że tu też nie będzie problemu, ponieważ już jedna firma jest, która oczekuje na zaopatrzeniowca.
Problem większy na pewno jest z pracownikami administracyjnymi.
To pierwszy, ale nie ostatni likwidowany zakład na terenie powiatu kępińskiego. Pod koniec sierpnia pracę straci też kilkanaście osób zatrudnionych w Państwowym Ośrodku Doskonalenia Kadr w Kępnie. Decyzję o jego likwidacji podjął w ubiegłym tygodniu minister skarbu.
Tymczasem utrzymanie zatrudnienia i przygotowanie narażonych na wykluczenie społeczne do zaistnienia na rynku pracy to główne zadania projektu Amorek. Jego odbiorcami mają być długotrwale bezrobotni i tak zwana trudna młodzież.
Udział w programie Amorek weźmie 100 osób z terenu powiatu ostrowskiego i pleszewskiego. Choć to dopiero początek, już zgłosiło się 9 osób. A co dokładnie kryje się pod tajemniczą nazwą projektu Amorek, zapytaliśmy koordynatora projektu.
Rozpoczęliśmy realizację projektu, który nazywa się Amorek, to jest antymarginalizacja ostrowskich grup szczególnego ryzyka. To jest projekt skierowany do osób, które są wykluczone społecznie i zawodowo, znajdują się w bardzo trudnej sytuacji. Mam na myśli tutaj osoby bardzo długotrwale bezrobotne, minimum 24 miesiące, osoby, które wychodzą z uzależnień i osoby młode do 24 roku życia, stanowiące tak zwaną młodzież trudną. Wszystkie te grupy mają jedną wspólną cechę. Mają poważne, poważne problemy osobiste, które uniemożliwiają im skuteczne znalezienie pracy, uniemożliwiają im skuteczne poradzenie sobie w życiu zawodowym, poradzenie sobie na rynku pracy.
Dla najbardziej aktywnych osób projekt przewiduje sfinansowanie co najmniej 27 czteromiesięcznych płatnych staży lub przygotowania zawodowego w miejscu pracy. Program zakłada także finansowanie specjalistycznych kursów zawodowych i szereg warsztatów.
Bardzo dużo szkoleń, atrakcyjnych, ciekawych szkoleń, które będą uatrakcyjniały te osoby dla pracodawców, bo takie szkolenia jak prawo jazdy kategorii C, czy spawanie migiem, magiem, czy kursy komputerowe, to są rzeczy, które będą dostosowane do potrzeb tych uczestników projektu, którzy dzięki tym szkoleniom będą mogli znaleźć pracę.
Program zakłada stworzenie dla każdego ze 100 uczestników indywidualnego planu działania.
Każdy z beneficjentów ostatecznych naszego projektu spotyka się ze mną 3 razy na sesjach indywidualnych. Pierwsza sesja zatytułowana jest Poznajemy siebie, druga sesja Odkrywamy siebie, a trzecia sesja Wracamy do pracy. Celem tych sesji jest określenie profilu zawodowego beneficjentów ostatecznych oraz określenie możliwości zawodowych każdego z beneficjentów. Te sesje są po to, żeby umożliwić ludziom bezrobotnym aktywny powrót na rynek pracy.
Amorek jest realizowany w ramach sektorowego programu operacyjnego Rozwój Zasobów Ludzkich 2004-2006 i współfinansowany ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego.
Każda osoba, która chciałaby wziąć udział w programie Amorek i spełnia podane wymogi, może zgłosić się bezpośrednio do biura Eurosupport znajdującego się przy ulicy Kaliskiej 13. Więcej informacji na ten temat możecie Państwo zdobyć również pod ostrowskim numerem telefonu 592 19 09. A my zmieniamy temat. Czy mieszkańcy Nowych Skalmierzyc muszą polubić zapachy unoszące się ze zlokalizowanej w centrum miasta firmy produkcyjnej? Czy ten fakt zgodny jest z prawem? Szukaliśmy odpowiedzi na te pytania. Nowe Skalmierzyce są miastem wyrosłym wokół terenów przemysłowych. Przez lata w tym miejscu działała przetwórnia mięsna. Od 6 lat jest to firma produkująca karmę dla zwierząt. Zatrudniający niemal 150 osób zakład to ważny pracodawca, ale niestety również uciążliwy sąsiad.
Sygnały napływają przynajmniej od 2002 roku. Mają charakter, powiedzmy, zgłoszeń telefonicznych, są też wystąpienia pisemne, jak również miejscowi radni wielokrotnie poruszali temat na sesjach Rady Gminy i Miasta Nowe Skalmierzyce.
Faktycznie zapachy unoszące się z zakładu roznoszą się w promieniu kilku kilometrów o różnych porach dniach i nocy i nie należą do przyjemnych, szczególnie w ciepłe dni. Jak się jednak okazuje, firma działa zgodnie z prawem.
Działamy w oparciu o prawem przewidziane pozwolenie i decyzje lokalnych władz. Informacje o tym, że zakład czasami bywa uciążliwy, otrzymujemy przeważnie za pośrednictwem Urzędu Miasta i Gminy. Bezpośrednio do nas mieszkańcy nie zwracali się z tym problemem.
W ostatnich latach emisja odorów nasiliła się, firma wciąż rozwija się, trudno więc liczyć, że nagle przestanie emitować gazy.
Myślę, że głównym powodem, dla którym okresowo występuje kumulacja tych zapachów, to są czynniki pogodowe. W sytuacji, kiedy jest niekorzystny układ ciśnień, wtedy możemy zaobserwować zwiększony poziom odorów wokół naszej fabryki, ale to ma miejsce kilka razy do roku, szczególnie w okresie letnim bywa to zauważane.
Kiedy przed 2 laty linia została uruchomiona, na terenie zakładu przeprowadzono kompleksową kontrolę Powiatowego i Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska, weterynaryjną, a także urzędników gminnych. Zobowiązano zakład do udoskonalenia obiektu, w którym prowadzona jest nowa linia produkcyjna.
Wiadomo nam, że firma podejmuje działania, starania celem zminimalizowania tych uciążliwości, głównie zapachowych. Natomiast od mieszkańców otrzymujemy dalej sygnały, że praktycznie nie ma postępu w tym zagadnieniu.
Problem zaczął się w momencie, kiedy wprowadzaliśmy nową technologię produkcji karmy suchej i wynikał z braku naszego doświadczenia i niezweryfikowanych dostawców surowców. Głównym źródłem emisji zapachów jest mączka mięsno-kostna, która przez różnych producentów jest produkowana według różnego reżimu technologicznego. W tej chwili opanowaliśmy reżim technologiczny produkcji Karmy u nas na miejscu i mamy pod pełną kontrolą naszych dostawców.
Także w ostatnich dniach pracownicy Wydziału Ochrony Środowiska Ostrowskiego Starostwa wizytowali tę jednostkę.
No, jesteśmy w tej chwili w trakcie analizowania posiadanych przez nas dokumentów. No, za wcześnie jeszcze powiedzieć, co ustaliliśmy, tym bardziej, że nie dysponujemy aparaturą pomiarową, żeby ewentualnie dokonać jakichkolwiek pomiarów. Możemy tylko opierać się na dokumentach, które są w tej chwili w naszym posiadaniu. Wystąpimy do Wojewódzkiej Inspekcji Ochrony Środowiska z prośbą o przeprowadzenie wyników pomiarów, konkretnie emisji pyłów i gazów do powietrza atmosferycznego.
Do tej pory żadna z kontroli nie zmusiła firmy do wprowadzenia ograniczeń w emisji zapachów. Wszystko dlatego, że brak przepisów wykonawczych utrudniających emisję uciążliwych zapachów. Należy się też zastanowić, czy błąd nie powstał na etapie zatwierdzania planu zagospodarowania przestrzennego miasta. Skoro w jego sercu usytuowano teren przemysłowy, nie można zakazać prowadzenia działalności, nawet jeśli powoduje ona pewien dyskomfort dla okolicznych mieszkańców. Czy jednak ten dyskomfort mieści się w granicach normy? Mieszkańcy uważają, że nie. Tradycyjnie święto policji stało się okazją do odznaczeń i awansów nadanych przez komendanta głównego. Dla kępińskich funkcjonariuszy była to ostatnia uroczystość w starej siedzibie policji.
7 awansów wręczył w sobotę kępińskim policjantom zastępca komendanta wojewódzkiego policji inspektor Bogdan Borowicz. Kilku funkcjonariuszy z okazji święta policji otrzymało też odznaczenia nadane przez komendanta głównego. Jak powiedział inspektor Henryk Skiba, zastępca komendanta powiatowego policji w Kępnie, rośnie zaufanie społeczeństwa do policji.
Policja to jedna z najważniejszych służb państwowych. W społeczeństwie przeżywającym trudny okres transformacji rośnie znaczenie zawodu policjanta. Policjant jest nie tylko sługą prawa, lecz często pierwszym jego interpretatorem.
Według zastępcy komendanta wojewódzkiego policji inspektora Bogdana Borowicza kępińscy policjanci w rankingach wykrywalności zajmują wysokie miejsce w Wielkopolsce. Jak dodał, to wynik sprzyjających warunków dla działań policji, jakie zapewnił tu samorząd powiatowy. W opinii inspektora Borowicza najlepszym dowodem współpracy służby z powiatem będzie nowa komenda, do której policjanci przeniosą się jeszcze pod koniec sierpnia.
Dzisiaj jest to miejsce, aby podkreślić, że to zasługa pana starosty, że komenda kępińska będzie miała nowy obiekt. Oczywiście rady również i innych osób, ale to pan starosta stał na czele tego zespołu i myślę, że dzięki niemu lada dzień będziemy otwierali. Kiedy otworzymy, właśnie dzisiaj ustalimy, panie starosto. Kiedy to otwarcie zrobimy. My jesteśmy prawie gotowi do otwarcia. Potrzeba nam rzeczywiście jeszcze kilkunastu dni.
Impreza odbyła się w minioną sobotę w Ośrodku Doskonalenia Kadr.
Masz stary samochód, którego chcesz się pozbyć, a nie wiesz jak? W powiecie pleszewskim ten problem już rozwiązano. Za niewielką opłatą można raz na zawsze pożegnać starego grata.
Jeszcze niewielu Polaków wie, że samochód można oddać do kasacji, mówią przedstawiciele firmy Rolbud z Lubomierza koło Pleszewa, która zajmuje się właśnie kasacją pojazdów.
Zakład kasacyjny istnieje już od ponad roku. Od 1 lipca zmieniły się zasady dotyczące kasacji. Od 2 tygodni posiadamy już pozwolenie wydane przez wojewodę wielkopolskiego odnośnie gospodarki odpadami, na podstawie której możemy prowadzić stację demontażu pojazdu.
I tak do Rolbudu trafiają ci, którzy aut w sposób całkowicie legalny chcą się pozbyć.
Złomujemy praktycznie wszystko. Są to samochody osobowe, ciężarowe, koparkoładowarki, autobusy, motorowery. Najważniejsze jest, żeby pojazd był w miarę możliwości kompletny, co nam narzuca, taki jest wymóg ochrony środowiska.
No jeżeli nie ma pełnej dokumentacji, to na pewno nie można skasować samochodu. A jeżeli samochód jest niekompletny, ustawa o ochronie środowiska, o recyklingu pojazdów narzuca na nas obowiązek nakładania opłat za brakujące odpady, czyli de facto samochód, który jest do skasowania. Jeżeli jest niekompletny, to za każdy kilogram braku klient niestety musi zapłacić. Stawki są określone w ustawie, jest to od 1 zł do 9 zł. Więc może to być dość spory koszt. Więc naprawdę opłaca się przyjechać samochodem kompletnym.
Natomiast porzucanie samochodu w ogóle się nie opłaca.
Ochrona środowiska bardzo silnie w tej chwili tutaj już działa i są nakładane kary za porzucenie samochodów, są nakładane kary za nieopłacanie OC, co jest związane z tym, że po prostu nie idzie samochodu sobie zostawić w krzakach, w domu gdzieś i nie, on cały czas istnieje w ewidencji, prawda?
Póki co opłata za kasację samochodu nie jest jeszcze wygórowana, ale jak prorokują fachowcy, tego typu usługi będą z czasem coraz droższe.
Gmina Gołuchów to dla mieszkańców południowej Polski wielkopolskie Mazury. Sam Gołuchów z roku na rok zyskuje coraz więcej turystów. Korzystają na tym gospodarstwa agroturystyczne.
W samym Gołuchowie jest 5 gospodarstw agroturystycznych. Cieszy się z tego wójt gminy, bo to oznacza, że okolica jest atrakcyjna dla turystów, co się z kolei wiąże z promocją gminy w innych regionach Polski. No i najważniejsze, za promocją i turystami przychodzą do gminy pieniądze.
Wiem, że właściciele tych gospodarstw myślą o ich rozbudowie. To świadczy o tym, że zapotrzebowanie takie jest. I cieszę się też, że w przyszłym roku zostanie otwarty pierwszy taki większy hotel na 44 miejsca. Hotel, a właściwie to jest ośrodek, to są miejsca noclegowe przy Ośrodku Kultury Leśnym. I to na pewno spowoduje, że turystów będzie jeszcze więcej u nas.
Jedno z takich agroturystycznych gospodarstw prowadzi pani Karolina. W sumie o tym, że będzie wspólnie z mężem prowadziła agroturystykę, zadecydował przypadek.
Zdecydowałam się na to, bo kiedyś szukaliśmy z mężem dla znajomych miejsca w Gołuchowie.
Właśnie na wakacje i okazało się, że w maju już nie ma nigdzie miejsc po prostu ani na ośrodku, ani tutaj wśród tych kwater. No i zdecydowaliśmy się, że w takim razie my też możemy otworzyć, mieliśmy na to warunki, znaczy się musieliśmy najpierw zainwestować trochę pieniędzy, więc trochę to trwało. Od tej decyzji to trwało 2 lata, ale no, otworzyliśmy to w 99 roku.
Pani Karolina jest nastawiona przede wszystkim na turystów z południowej części Polski, ale życie pokazuje, że i prawie miejscowi też czasami tutaj przyjeżdżają.
Ja dużo daję reklamy na Śląsk, więc właśnie ze Śląska, z okolic Wrocławia, ze samego Wrocławia tak samo. Tutaj też z okolicy, z Kalisza, nawet z Ostrowa też ludzie, którzy nie szukają daleko, jak mają małe dzieci, to szukają blisko po prostu gdzieś.
Rodzina państwa Laskowskich do Gołuchowa przyjechała aż z Dąbrowy Górniczej.
Po pierwsze, że tu jest park najpiękniejszy w Polsce krajobrazowy, no Muzeum Czartoryskiej Izabeli, no i w ogóle dla spędzenia wolnego czasu, poza tym jest w wolnych chwilach można iść na ten sztuczny zbiornik, który jest około 51 hektarów, także to jest taki obszerniejszy. Tam można wypożyczyć sprzęt sportowy, tam kajaki, żaglówki.
Wiedziałam o zamku w Gołuchowie, więc zamek, park, jezioro, no i agroturystyka. Poza tym wyczułam po głosie pani Karoliny, że jest to niezwykle sympatyczna osoba, do której warto się wybrać.
A tak naprawdę gospodarstwa agroturystyczne faktycznie działają przez cały rok. Może nie z takim natężeniem jak latem, ale zawsze.
Są też tacy, którzy dużo przyjeżdżają na weekendy, na przykład od piątku do niedzieli. I oni wracają do Gołuchowa, bo przyjadą sobie zimą, potem lubią sobie przyjechać wiosną, zobaczyć, jak się Gołuchów zmienił, czy jesienią, może tak latem to mniej.
Na razie Gołuchów poprzestaje na 5 gospodarstwach agroturystycznych, ale jeśli powstaną nowe, mogą liczyć na przychylność gminy. Oczywiście w granicach rozsądku.
Mogą korzystać z kredytów preferencyjnych z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, także tutaj jest taka pomoc. Ponadto zgodnie z uchwałą Rady Gminy każdy, kto da tu nowe przedsiębiorstwo, nowy zakład, w tym i miejsca noclegowe, jest zwolniony z podatku od nieruchomości.
Gołuchów przyciąga turystów spokojem, zielenią, zabytkami i jeziorem. Przyciąga też bocianami, na które można patrzeć i słuchać ich w nieskończoność.
Kilka dni chłodu i znów powraca upał. W lasach powiatu pleszewskiego może wystąpić zagrożenie pożarowe.
Na razie nie ma zakazu wstępu do lasów, ale wskazana jest duża ostrożność, apeluje Pleszewska Straż Pożarna, która w najbliższym czasie spodziewa się, że najwięcej pracy będzie miała w okresie żniw.
W obecnej sytuacji ze względu na istniejącą aurę, czyli temperatura rośnie, opady maleją, tylko przelotne, pasowe, miejscowe. Zagrożenie w lasach wzrasta. Dla przykładu na Taczanowie wczoraj wilgotność była 14%, wczoraj była 21%, dzisiaj 14%, na Grodźcu wczoraj była 41%, dzisiaj jest 27%, czyli jak po tych procentach wskaźnikowych widać, ściółka jest coraz bardziej sucha i w tym momencie zagrożenie w lasach rośnie.
Strażacy śledzą też na bieżąco prognozy pogody.
Śledzimy prognozy synoptyków w internecie, otrzymujemy informacje drogą służbową ponadto jeszcze. Mamy taką informację o zagrożeniu opadami, ale przelotnymi, pasowymi burzami i wiatrami.
Straż Pożarna apeluje o ostrożność i rozsądek, ostrzega przed wjeżdżaniem samochodem do lasów i paleniem w takich miejscach papierosów. Wystarczy jedna iskierka i pożar gotowy.
Był to ostatni materiał filmowy w dzisiejszym serwisie, ja jednak mam dla Państwa jeszcze zaproszenie. Otóż już od dziś do niedzieli włącznie w Odolanowie trwają Dni Miasta. Wśród wielu atrakcji wymienić można sobotni koncert zespołu Perfekt czy niedzielne Wesele Wielkopolskie. A zobaczmy, jaką będziemy mieć pogodę w najbliższych dniach. Od Półwyspu Apenińskiego przez Bałkany po Rosję rozciąga się wyż. Pozostałe obszary kontynentu obejmują niże z frontami atmosferycznymi. Wschodnia część Polski jest w zasięgu wyżu z nad Bałkanów i Ukrainy. Zachodnia na skraju niżu z nad Danii i Niemiec. Nadal napływa upalne, zwrotnikowe powietrze z południa. Termometry w południowej Wielkopolsce wskazywały dziś rekordową temperaturę 39 stopni, w nocy 20. Ciśnienie wynosiło zaledwie 994 hektopaskale. Meteorolodzy przewidują, iż najbliższe dni mają być upalne. Możliwe są jednak krótkie, acz gwałtowne burze. Dopiero z końcem przyszłego tygodnia czeka nas zmiana aury. Mam jeszcze dla Państwa komunikat ostrzegawczy o niebezpiecznych zjawiskach pogodowych. Otóż od godzin popołudniowych dziś przez dzisiejszą noc na obszarze województwa wielkopolskiego wystąpią gwałtowne burze z intensywnymi opadami deszczu 20-30 mm w ciągu 12 godzin i bardzo silnymi porywami wiatru do 20 metrów na sekundę. Lokalnie możliwe są opady gradu. Opady w niżej położonych rejonach powodować mogą zalanie piwnic, lokalne podtopienia, a porywisty wiatr powodować może połamanie gałęzi lub powalenie drzew i ich upadek na drogi, chodniki, pojazdy i uszkodzenie budowli. W związku z tym prosimy Państwa o szczególną ostrożność. I tą właśnie informacją kończymy dzisiejszy serwis. Ja dziękuję już Państwu za uwagę. Do zobaczenia.